Kręgosłup rozciągnięty. Dzień dobry w piątym dniu. Witam z klasztoru w Bolesławcu. Zaczyna się nowy dzień. Za piętnaście minut dopiero budzik mnie obudzi, no ale ja już nie śpię. Mam ze sobą ćwiczenia na kręgosłup, które zalecił mi Tomek, mój rehabilitant. A teraz, mówiąc z wami, robię jeszcze jedną rzecz. O, kolejne ćwiczenie, które mi zalecił Tomek, jak zadzwoniłem do niego, powiedziałem, że moje stopy są w złym stanie, no to mam je rolować na butelce wody. Co oczywiście robię. I muszę ci powiedzieć, że nie wiem, czy to ćwiczenie, czy maść, którą kupiłem w aptece, czy, czy to, że leżałem w łóżku przez dwanaście godzin, spowodowało, że stopy znacznie lepiej reagują. Jak znam życie, wszystko naraz. No to co? Jeszcze chwilę spokoju, klasztor cały śpi. O siódmej śniadanko, a ósmej w drogę. A, cały mój porządek i cały mój majątek na tej trasie. Jeżeli dobrze pamiętam, powitałem was rankiem, mówiąc dzień dobry w piątym dniu. To nie jest piąty dzień, to jest szósty dzień. Idę sobie cały uśmiechnięty z Bolesławca na Lubań. Droga jest naprawdę fajna. Po wyjściu z Bolesławca jeszcze troszeczkę przez przedmieścia się wiła, a następnie już idę w moim ulubionym naturalnym środowisku. Czyli mamy pola, mamy lasek, mamy nieutwardzoną drogę. No może utwardzoną, ale nie betonem. Ptaszki śpiewają, nóżki nie bolą, tak można iść. No i jeżeli się znowu nie pomyliłem, to dzisiaj jest do przejścia zakładane trzydzieści kilometrów, czy tam trzydzieści trzy. Ale już tej normy trzeba będzie się trzymać i nie przesadzać, bo takie przesadzanie nic nie daje. Stopy się same nie zregenerują. Także moi kochani, witamy jeszcze raz w szóstym dniu i bądźcie ze mną na trasie.
I mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. A jak przyjadę, to zrobimy długi film o tym, jak to rzeczywiście wyglądało, jak to wygląda z perspektywy kogoś, kto zrobił, jak się okazuje, prawdopodobnie nie trzy tysiące, a trzy tysiące trzysta kilometrów. Zobaczymy. Ale będzie dobrze. I zobaczcie w ogóle, jak niewiele do szczęścia potrzeba. Cały swój dobytek mam na plecach. Ciągle się zastanawiam, czy jest coś, co mógłbym jeszcze wyjąć. Coś, co by mi ograniczyło jeszcze ciężar tego plecaka. Ale to po, już od kilku dni widzę, że potrzebujesz tak naprawdę coś zjeść. Potrzebujesz, żeby nie kapało ci nic na głowę. Potrzebujesz dobrych ludzi wokół. I to wszystko. Nie potrzebujesz Mercedesów. Nie potrzebujesz bogatych, drogich domów. Nie potrzebujesz robić czegoś, żeby cię podziwiano. Nie potrzebujesz władzy. Potrzebujesz, powtarzam jeszcze raz, dobrych ludzi wokół, dobrego, najlepiej smacznego jedzenia i ciepłego kąta. A jak jest dobra energia, to nawet nalewka z piwowca pita w kieliszkach na jajka. A może to rano jadłem jajka przedwczoraj z kieliszków do nalewek, nie wiem. Nawet jeżeli one są poszczerbione, gliniane, to i tak jest to pyszne. Wręcz bym powiedział, że pyszniejsze niż z najlepszego szkła, z, najlepszy, z najlepszych rzeczy. Także jeżeli ja po pięciu dniach marszu mam takie przemyślenia, to aż się boję, co będzie po stu kilkudziesięciu dniach. Spotykam cudownych ludzi z różnych wyznań religijnych i nie tylko, mających różne podejście do życia i wszyscy życzą mi dobrze. Tak w ogóle to wczoraj, mimo że odcinek był najkrótszy z wszystkich, który do tej pory przeszedłem, bo miał tylko dwadzieścia pięć kilometrów, jak dobrze pamiętam, czy tam dwadzieścia cztery z haczykiem, to był to jeden z najcięższych odcinków. Szedłem w intencji jeszcze mojej koleżanki Basi o wyzdrowienie. Być może to nabrało takiego ciężaru, że po prostu no, podniesienie nogi było koszmarem i naprawdę he, szło się ciężko.
Ale dzisiaj jest naprawdę dobrze. Mimo że dzisiaj też idę w intencji Ani, która mnie o to poprosiła, żebym jeden fragment drogi poświęcił jej wyzdrowieniu. Co z przyjemnością czynię. O, słyszę jakiś samochód, czyli zbliżamy się do jakiejś prawdopodobnie miejscowości. Gdzieś kiedyś usłyszałem na jakimś filmie, jak ktoś podsumował, że na szlaku żyje się dobrze, ponieważ prowadzą cię znaki. Jak żyć, jak już zejdziesz ze szlaku? Kiedy już się przez życie szlaki nie poprowadzą żadne znaki. Ja nie wiem, powiem ci tylko tyle, że dobrze się idzie z tymi znakami. I powiem ci, że te znaki widzą tylko ci, co chcą je zobaczyć, albo o tym wiedzą, ponieważ osoby, które żyją w danym mieście, bardzo często nawet nie wiedzą, że one istnieją. I nie ma się co dziwić. Zobaczcie, na szlaku znalazłem coś, czego już dawno nie widziałem, a chyba nigdy nie widziałem. Coś, co wygląda staracie, jest ziemianka. Ale fajna. Ciekawe, co dobrego w niej jest. No, w Mierzwinie, fotografując prawdziwą ziemiankę, mam nadzieję, że ten zdjęcie nam tutaj Patryk włoży. Spotkałem pana Józefa, który mieszka tutaj od lat prawie pięćdziesięciu. To i fajne takie spotkanie po drodze. Pan Józef opowiedział mi o wszystkim, łącznie o przygodzie, jaką miał jako młody, jako młody gospodarz, gdzie aż do Jarocina ciągnikiem z dwoma przyczepami z ziarnem jechał, żeby je tam oddać. O swoich bolączkach, swoich radościach. Chciał ściągnąć na kawę, ale to jeszcze nie ta pora, więc sobie nie pozwoliłem. Ale powiedział, że jak jeszcze raz tędy pójdę, to na tą kawę koniecznie mam wstąpić. Także, panie Józefie, jesteśmy umówieni, a ja tymczasem idę dalej. Pola, jak widzicie w tej okolicy, obsiane rzepakiem. Potem zobaczycie tańczące panie przy oleju kujawskim z pierwszego tłoczenia. Bo nigdy nie powiedziałem tego, ale gdyby ktoś tego nie wiedział, to z takich roślin robi się właśnie olej rzepakowy. Zobaczcie. Ładna wieś ten Mierzwin, zadbana i cisza.
No to mamy pierwsze koszty niespodziewane na trasie. Kijek zawiódł moje pokładane w nim zaufanie i się złamał. No, co zrobić? Trzeba będzie z jednym dotrzeć. Może się uda jakiś, go trochę jakimś kijem wzmocnić albo coś. Chociaż na moment. I w Lubaniu widziałem, że nie ma sklepu sportowego z takim sprzętem, to może w Zgorzelcu się w Decathlonie da coś kupić. Minus polega na tym, że pamiętajcie, że ja jestem wysoki, a to oznacza, że nawet w takim Decathlonie może nie być kij na mnie, bo potrzebuję kije dla wysokich. Ale co? Pierniczymy wszystko. O, idziemy sobie wioską, która jest naprawdę piękna i urocza. Zobaczcie. O, nawet to ma swój urok. O, pokażę wam szczęśliwe kury. Szczęśliwe gęsi, proszę bardzo. A nie hodowane w Auschwitz dla zwierząt. Tak powinna wyglądać hodowla, zobaczcie. One żyją, zanim trafią na, na, na ten, na stół. Proszę bardzo. Można w sposób ludzki hodować? Można. Także mamy za sobą połamane kijki. Problem polega na tym, że to jest święto, więc nie ma gdzie kupić, drugich nie ma jak zamówić przez internet. No i opuszczam Polskę, więc pytanie, <laughs> gdzie się te kijki trzeba kupić, żeby one dotarły. Ale myślę, że ten problem w drodze jeszcze rozwiążę. Zobaczymy. Co, jak myślicie, damy radę? Myślę, że daję, że tak. Przed nami jakieś piękne miasteczko się wyłania. Nawet nie będę sprawdzał, jak się nazywa. O, patrzcie, świnka, zwinka. Uciekła nam zwinka. Ach, nie na temat, ale wracamy. Mam nadzieję, że z bliska to miasteczko również będzie takie urokliwe. Zauważyłem, że w tej okolicy bardzo często budynki gospodarcze są zdobione właśnie w takie kolorowe elementy. Zobaczcie, tu jak wskazywałem. Widzicie, kolejny dom, kolejne zabudowania i kolejny raz takie ozdobniki. To w ogóle jakiś bardzo fajny klimat jest. Ziółka się fajnie suszą. Elegancko. Ule są. Cóż to za miejsce piękne.
Zszedłem trochę ze szlaku, żeby zobaczyć to miasteczko. Bo wyglądało bardzo ładnie tutaj. Takie miasteczka mają swój urok. Jaki tu spokój. Zobaczcie to. Pola mniszka lekarskiego. Po prostu wow. I wszystko aż tam, zobaczcie, aż po horyzont żółty. I to nie jest rzepak, to wszystko mniszek lekarski. Rzeczka płynie. My idziemy w kierunku Lubania. Nie no, Marecki, no nie będziesz spał w lesie. Mimo że już byłem na to gotowy. Okazało się, że skontaktował się ze mną Grzesiu, który mieszka koło Lubania. No i Grzesiu niedługo idzie również do Santiago, tylko że z Porto. No i za, z Lubania porywa mnie do siebie. Także dzień szósty, bo to dzisiaj jest dzień szósty, nie tak mówiłem na początku piąty. Zakończy się prawdopodobnie bardzo sympatycznie. A widok jest tak piękny, że aż trudno tego nie zrobić. Się pięknie wieje wszystko. To jest informacja o Camino. Pielgrzymi dotarły do miejsca, gdzie schodzą się trzy drogi świętego Jakuba. Stąd jedną pójdziesz do granicy państwa. Buen Camino. Mam jakiś wybór, ale wybór już dawno dokonany.
To jest Grzegorz, to jest Grzegorz, który mnie porwał z Lubania. Spod kościoła porwał mnie do siebie, do domu, nie mówiąc mi, gdzie mieszka. No zakładam, że jakby powiedział, to chyba bym nie przyjechał, bo bym się wystraszył. Kilkanaście kilometrów mnie wywiózł, jak nie kilkadziesiąt od tego Lubania, ale powiedział, że jutro mnie wróci na, na linię startu, także spoko. No i teraz pojedliśmy, odpoczęliśmy, no i Grzesiu mówi, słuchaj, wezmę cię tu jeszcze, pokażę ci kapliczkę taką na szczycie, którą widzieliśmy z daleka. No otóż i ona. Więc idziemy teraz zobaczyć, jak to wygląda z bliska. No. Grzesiu mówi, że będę żałował, jak jej nie zobaczę, a tu byłem. Ha?
Tak jest, ładne nasze tereny trzeba poznać.
No. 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 Także wiecie. A u Grzesia jest taki jeden mały terrorysta, który się chyba będzie mnie pamiętał przez dziesięć lat, bo przeze mnie nie może w Nintendo zagrać. No. Chyba że mu ojciec w końcu pozwoli, no. Stoimy na tym wzgórzu przy tej kaplicy. Jeżeli widzisz przed tym, o może ci palcem pokażę tu, jeżeli widzisz, no widzisz to światełko, bo masz duży telewizor, to to jest Śnieżka. I obserwatorium się odbija.